Siema, jestem Rayt i dzisiaj zacznę nową serię, jak zacząć skryptować w Roblox Studio, więc zapraszam. Dobra, pierwszą rzeczą to w sensie to nie będzie poradnik, jak podstawy Roblox Studio, czyli tutaj, co to jest w ogóle wszystko, tylko podstawa jakby skryptowania, o. Więc do Workspace dodajmy sobie skrypt, zwykły skrypt, nie żadne tam module, moduł skrypt, czyli tam local. No i tutaj sam Roblox Studio nam coś takiego pisze, to jest print hello world. Co to robi? Kiedy włączymy sobie output, w view i output, to wtedy tu napiszę tutaj, co jest tutaj napisane, czyli hello world. Więc wejdźmy do gry. Oczywiście, jak nie jesteście w Roblox Studio, to nie będziecie mieli outputa. No i powiedziecie, ale po co to? Ale jak jesteście właścicielami gry, tam wiecie, to na F9 macie coś takiego. I tu jak widzicie, wszystko jest coś takiego. Jeszcze pokażę wam, jak macie jakieś tutaj rzeczy, w sensie jakiś play, coś takiego i chcecie to włączyć, ładny no, trailer zrobić, to klikamy Shift i P. Jak widzicie, możemy latać. Tak sobie. To jest do nagrywania, że na przykład siema. No i no, to taki poradnik. W grze normalnej, jak to jest wasza gra tam i macie do tej konsoli dostęp, to będzie to działać. Więc no. No i teraz jak napisać takie coś? Wystarczy, że zapamiętacie pre i klikamy tab. I coś takiego nam się uzupełnia. No i teraz jak napiszemy cokolwiek, poradnik nam sobie napisze, to to nie zadziała, widzicie, podkreśla się. Na czerwono to znaczy, że najgorzej w sensie, no, że zepsute, nie działa. A jak na niebiesko to no, jakby prawie. No jak widzicie, wyświetla coś takiego, nie jakieś, no i to nie działa, no bo miał być poradnik. Więc jak to zrobić? Po prostu zaznaczamy i klikamy obok dwukropek. Jest po prawo coś takiego jak takie coś. Normalnie jakbyś pisaliście w notatniku, to by same takie coś napisało. A jak w Roblox Studio, to tak podwójnie to wyświetla jakby. Nie potrójnie, tylko podwójnie. O, halo. O, dobra. Więc po prostu zaznaczamy i pyk. I nam się to na różowo, fioletowo, nieważne, bardziej mi to fioletowo, ale dobra. No to się tam zaznacza. I w sensie jest teraz fioletowy, czy tam jakikolwiek napis, żeby nie było. No i po prostu teraz powinno działać. Wchodzimy. Jak widzicie, mamy poradnik. I wszystko fajnie działa. No i teraz tak. To w sumie jest tyle. Albo nie, nie tyle. Bo sprint O. Możemy napisać też matematykę, w sensie dodawanie, tam odejmowanie, mnożenie i dzielenie. Bo patrzcie, na przykład 1 dodać 1, to każdy wie, że to jest 2, ale 5 dodać 5 to powinno być 10, to każdy wie. No i widzicie, mamy. No i teraz można plusem, minusem, będzie 0. Dalej to będzie mnożenie, to klikamy Shift i 8, albo na numlocku tam jak macie, na klawiaturze to taka jest taka kreska przewrócona i minus tam jest to obok, to tam jest taka gwiazdka, to jest tam mnożenie, a dzielenie to jest to. To jest dzielenie, więc będzie to 1, jak widzicie. A, no i mnożenie to będzie 25. No, więc tak to działa, to jest print. Jak czegoś zapomniałem, to w następnym odcinku wam pokażę. No i dzięki za oglądanie, do następnego, no i pa pa! <laughs>